Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Gdy anioł przemówił do niewiast, one pospiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i biegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi i rzekł: witajcie. One zbliżyły się do Niego, objęły Go za nogi i oddały Mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: nie bójcie się. Idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdyśmy spali. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Oni zaś wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Oto słowo Pańskie.
Witajcie w domu. <laughs> Cieszę się bardzo, że bardzo, bardzo się cieszę, że mogę być dzisiaj razem z wami tutaj w parafii Matki Bożej Anielskiej, gdzie dojrzewało również moje kapłańskie, okazuje się później, że biskupie nawet powołanie. I dzisiaj chciałbym odnieść się do Ewangelii, która jest źródłem naszej nadziei. Nadzieja i radość, która przewyższa, która nawet jest w stanie sprawić, że na śmierć papieża Franciszka możemy patrzeć z perspektywy zmartwychwstania. Dla nas, chrześcijan, śmierć nie jest końcem wszystkiego. Jest to przejście z jednego, z jednej rzeczywistości do drugiej, z jednego świata do drugiego.
I dzisiejsza Ewangelia mówi o świadkach, o tych, którzy doświadczyli spotkania z żywym Panem Jezusem, nie z martwym w grobie, ale z żywym Panem Jezusem i postanowili, że tego Pana Jezusa będą głosić dalej. I jest takie bardzo ważne słowo świadek, być świadkiem. Najczęściej mówiąc o świadku, myślimy o świadku jakiegoś wypadku, jakiegoś wydarzenia, świadek w sądzie, albo na przykład ktoś przedstawia jakiś, do, jakiś dokument, który jest jakimś świadectwem, ale też człowiek może być świadkiem, może być świadectwem. I przypomina mi się święty Franciszek z Asyżu, który kiedyś razem z bratem poszli na ulicę pewnego miasta i Franciszek powiedział do niego: wiesz bracie, teraz będziemy głosić kazanie. No i szli sobie tak szli. W końcu wieczorem przyszli i brat mówi do Franciszka: Franciszku, przecież mieliśmy głosić kazanie. Mówi: cały czas głosimy. Pomogliśmy starszej pani, uśmiechaliśmy się do ludzi, byliśmy życzliwi dla innych. To jest kazanie. Bez słów, ale to jest kazanie. I analogicznie do tego przypomina mi się taka bajka o pewnym królu, który miał trzech synów i e, powiedział do nich tak: słuchajcie, niedługo będę odchodził z tego świata i chciałbym, żebyście byli moimi następcami, ale chciałbym moje królestwo y, ofiarować tej osobie, to znaczy temu królowi, temu księciu, który zostanie królem, który zostawi najbardziej trwały ślad. Król postanowił, że da królestwo temu księciu, który okaże się takim, który zostawił najbardziej trwały ślad w sercach, no może w sercach, w całym swoim, swoim królestwie. I pierwszy, najstarszy postanowił, że będzie robił ślady na piasku w postaci kamieni. Więc stawiał kamienie, różne strzałki, różne takie rzeczy, które można było dostrzec gołym okiem i pomyślał sobie: o, jak mój król, mój ojciec będzie przychodził, to na pewno zobaczy te kamienie, z- zobaczy te ślady, które zostawiam. Natrudził się strasznie. Kilka takich, powiedzmy, wozów z kamieniami użył do tego, żeby zostawić trwały ślad. Drugi natomiast jego syn postanowił, że mówi: a ja będę jeszcze sprytniejszy. Ja wezmę taką tasiemkę i bardzo dużo tej tasiemki porozstawiam na różnych, poprzywiązuję do płotów, do różnych zagród, do różnych domów i tego będzie pełno. Mój ojciec król na pewno to zauważy. Natomiast najmłodszy syn tego króla pomyślał: właściwie wszystkie pomysły już mi zabrali, więc ja po prostu przejdę się przez królestwo i zobaczę, co będę mógł zrobić. Kiedy tak sobie szedł, to zobaczył, że jakiś, jacyś państwo młodzi siedzą za stołem, mają wesele.
Rozpoznali w nim księcia, mówią: książę, to ty? Tak, chciałem wam złożyć życzenia z okazji waszego ślubu, życzyć wam wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Książę, ale czy nie pogardzisz tym, żeby usiąść z nami za stołem? Oczywiście bardzo chętnie usiądę. Więc książę był z nimi, spędził tam ze dwie godziny, śmiał się razem z nimi, tańczył, po prostu był jak członek rodziny. Poszedł dalej, zobaczył ludzi, którzy, e, którzy ciężko pracują. Pomyślał, podejdę do nich, powiem im szczęść Boże i powiem, żeby byli silni, a może nawet w czymś im pomogę. I zobaczył, że starszy człowiek nie mógł sobie poradzić, dźwigał coś, więc on mówi, no nie, nie będę czekał na, moich na moje sługi, ale sam mu pomogę. Więc podszedł, podtrzymał starszego człowieka i pomógł mu przenieść jakąś ciężką rzecz. Zobaczył młodą kobietę, która miała kilkoro dzieci i rozwieszała pranie. I okazuje się, że to pranie y, tak bardzo ją absorbowało, miała mało, y, mało siły, więc pomyślał, to pomogę jej. I pomógł. I tak książę przechodził sobie przez całe królestwo i później przyszedł taki dzień, w którym trzeba było rozstrzygnąć, co się... Poczekajcie. Przyszedł taki dzień, już się pojawiam tu. Przyszedł taki dzień, kiedy było, trzeba było rozstrzygnąć, e, który z tych synów zostanie następcą tronu. I co się okazało? Zanim ten dzień nastąpił, to rozległa się niesamowita, zapanowała niesamowita burza z piorunami, ulewa. Te wszystkie kamienie, które zostawił ten pierwszy syn, gdzieś tam zostały przez piasek, przez liście zasłonięte. Również te kolorowe wstążki, których było bardzo dużo, wiatr powiał i zostały jakieś szczątki, ale za dużo tego nie było. Natomiast kiedy król przechodził, spotkał ludzi, którzy właśnie sprzątali po weselu i powiedzieli: królu, jakiego ty masz wspaniałego syna. On przyszedł i zasiadł za stołem razem z nami jak brat, jak przyjaciel. Więc naprawdę gratulujemy ci takiego syna. Poszedł dalej, zobaczył starszego człowieka, który się ledwo trzymał na nogach. Mówi: twój syn ma takie dobre serce, pomógł mi, aby mi było tak bardzo ciężko, pomógł mi. Także bardzo ci dziękuję, że masz takiego i gratuluję ci takiego, takiego syna. Ten najmłodszy, ten, najle- ten, ten właśnie okazał się najlepszy. Poszedł dalej, zobaczył tę kobietę, która zdejmowała już to pranie, które zresztą nie wyschło, bo była ulewa i deszcz, ale wspominała ten fakt, że, że książę pochylił się nad jej problemem. Kochani, król nie miał żadnych wątpliwości. Tamci zostawiali ślady takie zewnętrzne, natomiast on zostawiał ślady w sercach ludzkich.
I kochani, chciałbym bardzo, żebyśmy my również zostawiali ślady w sercach ludzkich, żebyśmy tak jak święci ludzi, tak jak święty Jan Paweł drugi, tak jak Ojciec Święty Franciszek, tak jak święta siostra Faustyna, tak jak święty Ojciec Pio i tak dalej, żebyśmy my również zostawiali trwałe ślady w sercach ludzkich, żebyśmy byli świadkami, żebyśmy nie tyle byli takimi wielkimi nauczycielami, którzy pouczają innych, ale żebyśmy sami byli osobami, które wymagają od siebie. Kiedyś do Matki Teresy z Kalkuty przyszedł dziennikarz i chciał ją pewnie złapać na jakimś słowie i mówi: Matko Tereso, proszę powiedzieć, co w Kościele powinno się zmienić? Licząc na to, że ona powie, no w Kościele źle się dzieje, powinno się coś tam poprawić. A ona powiedziała, panie redaktorze, uważam, że w Kościele powinnam zmienić się ja i pan, panie redaktorze. To było takie świadectwo niesamowite. Ta kobieta nie powiedziała w życiu zbyt wielu przemówień, a jeśli były, to mówiła bardzo prosto. A jednak okazuje się, że jej świadectwo życia było bardzo przemawiające. I chciałbym teraz spytać was, drogie dzieci, o kilka rzeczy związanych właśnie z, ze świętami wielkanocnymi, również ze świadectwem. Wiadomo, że święta już się kończą, prawda? I niektórzy powiedzą święta, święta i po świętach. I niektórzy może sobie pomyślą, no waga mnie chyba oszukuje, bo się popsuła, teraz pokazuje większą wartość. A niektórzy być może powiedzą sobie, no po tych świętach jestem lepszy. Udało nam się z rodziną zjednoczyć. Coś dobrego zdarzyło się w nas i wokół nas. I chciałem was spytać, powiedzcie mi, kto chciałby odpowiedzieć, czy w czasie świąt wielkanocnych najważniejszy jest A. Kurczak, B. Jajko, C. Zając, czy D. Pan Jezus zmartwychwstały?
Odpowiedź D. Pan Jezus zmartwychwstał.
Oczywiście, bardzo dobrze, brawa. Kolejne pytanie. Powiedzcie mi, kto jest ważniejszy? Czy ten, który nakazuje innym, powiedzmy palcem i grozi pięścią, czy ten, który daje dobry przykład? Który, która z tych opcji jest bardziej, powiedzmy, przez nas czytelna?
Który daje przykład.
A nie ten, który tupnie nogą i powie, masz tak robić, bo jak nie, to koniec z tobą.
Nie, bo to jest zło.
To jest zło? No to dziękuję za takie słowa. A słuchaj, a oczywiście brawa, bo się zgadzam.
Słuchajcie, a co jest ważniejszego? Śmigus dyngus czy msza święta w kościele? Kto chciałby powiedzieć?
Msza święta.
No właśnie, bo śmigus dyngus można też odwołać, prawda, z różnych względów albo przełożyć. A msza święta to jest tak... Proszę bardzo.
A spotkanie z Panem Bogiem jest ważniejsze.
Oczywiście, ale tak kazali ci mówić, czy naprawdę tak myślisz?
Naprawdę.
Naprawdę? Na sto procent?
Tak!
No dobrze, przekonałaś mnie. Dobrze, a słuchajcie, a powiedzcie, czy może... A, brawa. A powiedzcie mi taką rzecz. Czy... Znaczy, ile dni Pan Jezus przebywał w grobie? A jeden, B dwa, C trzy czy D dwanaście? Ile w grobie? Którego dnia zmartwychwstał? Tutaj jest odpowiedź, już idę do ciebie.
Trzy.
Trzy dni leżał w grobie, oczywiście brawa. Kolejne pytanie. Kto z was powie, w dzisiejszej Ewangelii mowa była o pewnych kobietach, które przyniosły apostołom dobrą nowinę. Jak możemy je nazwać? A. Dziennikarki. B. Plotkarki. C. Świadkowie Pana Jezusa. Czy D. Nie wiem, jaka D odpowiedź. To niech będą trzy.
Świadkowie Pana Jezusa.
Świadkowie Pana Jezusa. Bardzo dobrze, brawo. Ja, pytanie, ja te pytania na bieżąco po prostu wymyślam, więc, więc tak naprawdę mo- mogą być różne pytania i odpowiedzi. A nie wiem, czy wiecie, że w czasie, w czasie wielkanocnym możemy pozdrawiać się inaczej niż niech będzie pochwalony JezusChrystus, inaczej niż szczęść Boże, inaczej niż u Franciszkanów pokój i dobro, tylko jakieś inne takie wezwanie jest. Czy wiecie, jakie jest takie? Proszę bardzo, Piotrek.
Chrystus zmartwychwstał.
Chrystus, jak się odpowiada?
Prawdziwie zmartwychwstał.
To sprawdzimy, czy to działa, dobrze? Chrystus zmartwychwstał. Ale ładnie. To teraz sam... Brawa dla wszystkich, dla Piotra. To teraz poprosimy, żeby same kobiety odpowiedziały, dobrze? Chrystus zmartwychwstał. Ale ładnie. Brawa dla kobiet. Teraz zobaczymy, jak pójdzie mężczyznom. Chrystus zmartwychwstał. Też bardzo ładnie.
A więc, kochani, postarajmy się, żebyśmy byli świadkami Pana Jezusa, świadkami Jego nadziei, abyśmy również byli osobami, którzy wymagają przede wszystkim od siebie. Tak jak święty Franciszek powiedział, że chce rozpocząć reformę Kościoła od siebie. I Marcin Luter nawet o nim powiedział, że gdyby więcej było takich Franciszków z Asyżu, to pewnie nie zdobyłby się na to, żeby próbować robić reformę Kościoła. Dlatego święty Franciszek uczy nas, żebyśmy byli osobami, które wymagają i uczą się od Pana Jezusa. A papież Franciszek odszedł do domu Ojca i tam wyprzedził nas. Jest pierwszy, my kiedyś do niego, ufam, dołączymy. I przypomina mi się tak, jak kiedyś opowiadałem wam pewnie w szkole w Łagiewnikach. Uczyłem dzieciaki o niebie, siedzieliśmy na dywanie, to była zerówka i powiedziałem im, słuchajcie, w niebie nie będzie już wenflonów, tych, które macie na rączkach. Nie będzie, nie będzie. Nie będzie zastrzyków bolesnych. Nie będzie żadnych chorób. Nie będzie żadnych wojen. Będzie tylko pokój i będzie miłość. I wtedy umówiłem się z dziećmi za sto lat w niebie. I później po tygodniu, pewnie już znacie to, po, tyga- po tygodniu stanął jeden z tych przedszkolaków naprzeciwko mnie, ten z zerówki, wyciągnął palec i mówi, pamiętasz, jesteśmy umówieni. Ja mówię, nie wiem, o co ci chodzi. Za sto lat w niebie. I tak mi pogroził. Tylko bądź grzeczny, żebyś nie poszedł do piekła. Ja mówię, dobrze, postaram się. A ty będziesz grzeczny? Będę grzeczny. Więc teraz mam pytanie do was, kochani. Czy ktoś z was chciałby się umówić ze mną za sto lat w niebie? Niech podniesie rękę do góry. Popatrz, ministranci, diakon też jest. Karolinka? Jest. Wszyscy, czyli za sto lat umawiamy się w niebie. Tylko musimy tak przejść, żebyśmy byli świadkami Pana Jezusa. Żebyśmy nie skupiali na sobie, ale właśnie na Nim. Z całego serca was do tego zachęcam. Amen.